Się w pięknym parku. Piękny park, piękna okolica, jak widzicie wszyscy. Pięknie, to w końcu Cardiff. Och, Jezu, jaki widok, cudowny. Cudowny, w tym Cardiff to jest pięknie, wam mówię, naprawdę wszystkim. Tu jest Ola, pali sobie papieroska, już pierniczyła cały zestaw McDonalda. <laughs> A teraz pije sobie piwo, no oczywiście, no jakże, o ja jebie. Ola nie mów. Nie. <clears throat> Tu zakupy z Primarka. Pokaż, Ola, co kupiłaś. <laughs> Nie pokażesz nam, co kupiłaś?
Nie.
No pokaż, co kupiłaś, świnia wredna.
Czekaj.
Mhm. Co kupiłaś? No, Ola pokaże, co kupiła. O, jakie majtki se kupiła, ty! Szok normalnie.
Czekaj, mam jeszcze jedne.
Jeszcze jedne masz? Pokaż.
Jedne mam takie.
O Boże, panterkę. Gdzie w tym wyskoczysz? Ile dałeś za to? Funta, ale zaszalała, Ola zaszalała, no. Co masz jeszcze? Nic już ciekawego nie masz, tak?
Nie, coś ciekawego nie ma.
Mhm. No szkoda, o, kamera mi się coś pobrudziła. Brudną kamerę mam. Ale już mam czyściutką, no. Powiedz mi, moja droga, jak się czujesz na tym pięknym, w tym pięknym parku, widząc tak cudowny widok? <laughs> No jak się czujesz? No powiedz mi.
Głupia.
Mhm.
Nie czuję się w ogóle.
W ogóle się nie czujesz? To powąchaj mnie! <laughs> O Boże, relaks, tak, to się nazywa właśnie relaks. Przy piwku, w pięknym parku, w Cardiff, w stolicy Walii.
Może <laughs> kurwa wziąć tą kamerę ze mnie?
Nie, <laughs> jest coś z ciebie? Na ciebie jest, daj, poszukam, <laughs> gdzie masz?
Nie kieruj na mnie!
Gdzie masz? O Boże, z ciebie, dobrze, wezmę z ciebie. Ola pilnuje tego zamku codziennie, <laughs> żeby nikt bocznym, zamkniętym wejściem nie weszedł. <laughs> Więc to różnie to bywa, prawda? O, tu jest boczne wejście normalnie.
Telefon mi się rozładował.
O Boże, pokaż, jaki masz telefon. Ale czadzik, normalnie jaki tu masz telefon.
Fajny.
No, jaki płaski, pokaż wszystkim. O. <laughs> Pokaż cycki.
Nie.
Czemu?
Ma małe.
Jakoś wszystkim pokazujesz, a mi do kamery nie chcę pokazać. Nie no, żartuję, oczywiście żartuję teraz w tym momencie.
Dobrze, dobrze.
Co szukasz?
Sól.
Co?
Nie, bilety szukam.
Wziąć do domu sól, tak? Żeby nie, jakby zabrakło czasem.
Nie, jakby zabrakło, to wiesz, będę miała skitrany.
Do szafki sobie schowasz, mówisz.
Do szafki sobie schowam.
Aha, no dobrze.
Weź tą kurwa kamerę ze mnie.
Jak położę ją na ciebie, to wtedy ją wezmę.
Kieruj w inną stronę.
Nike. O, cool, czadzik. Czekaj, z góry do dołu.
Fajne, nie? Dobra, weź idź stąd.
No, to na razie, Ola, cześć. Poszukamy wiewiórki. Jest jakaś wiewiórka. O Boże, na razie nie ma. Jeszcze jakieś robactwo tu jest, uciekam stamtąd. Coś na drzewie było.
No wypierdalaj ty, no!
Tak dupą kręcił zboczeńcu. Pokaż jeszcze raz. To jest właśnie picie piwa w miejscu publicznym. Ta taśma będzie przysłana do policji.
Podchodź do mnie.
I dlaczego zaśmiecasz Cardiff, moja droga?
Jak tak jest?
No, puszkę położyłaś na środku drogi przejściowej.
Byłam.
Ściągnij brzuch.
Nie mogę.
Czemu? Najedzona jesteś. Ola ogólnie to jest bardzo, ma płaściczki fajne, tylko się dzisiaj najadła, bo cały zestaw z Big Maca zjadła, jeszcze dwa cheeseburgery i podwójne chipsy. Frytki znaczy się. No. Jeszcze piwo wypiła i ją tak wysadziło normalnie. Ale fajnie cool wyglądasz na tym tle. Pięknie. O, ale ślicznie. Pięknie wyglądasz, Olczesławo. A ty słyszałaś to, co wczoraj wujek opowiadał o tym kolesiu?
Potem jak jechał na rowerze, kurwa, kurwa.
No. <laughs> Dobra, opowiadał, że wracał z hotelu, z pracy, jechał na rowerze, go radar złapał, speed kamera go złapała, <laughs> speed kamera go złapała i mu do domu przysłała w ogóle ten.
Nie. Kamera
<laughs> Speed kamera go złapała i do domu mu przysłali w ogóle ten, do zapłaty.
No Marlena.
Masakra, koleś to ma najebane speed kamera, tylko chyba po kurtce go ten w ogóle złapali. Wiedzieli, że ta kurtka, że pod jaki adres trzeba przysłać, tak? Piękna okolica, piękna pogoda w ogóle. Taka pogoda to tylko w Cardiff, moi drodzy, tylko w Cardiff, tak, dokładnie. Tylko w Cardiff. Taka Ola to tylko w Cardiff, tylko w Cardiff taką Olę można spotkać. Nigdzie indziej i nigdy więcej. Kto szuka, ten znajdzie, tyle powiem. Zobaczy się. Hello!
A patrz, jak ucieka, patrz, o, to świnia ten pan. Dogonimy go. Za daleko uciekł. No i właśnie.
Pierdalaj.
Moja droga, nie chcę nic mówić, no ale będziesz na YouTubie. Chcąc, nie chcąc będziesz. Możesz na mnie skargę oczywiście wysłać. Jeśli masz taką potrzebę, jeśli czujesz taką potrzebę wysłania skargi na mnie.
Ty kurwa lec.
Dobra, potrzebujesz wysłać skargę, wysyłaj, trudno.
Nie.
Pójdę przez ciebie siedzieć. <laughs> Gdzie uciekasz? Idziesz wiewiórek szukać? Mhm. Bakalska, chodź usiądź.
Nie, ale weź zabierz ten telefon.
<laughs> Gdzie mamy go zabrać? No ja ci nie, Boże, ja nie kameruję, weź się uspokój, opanuj się, otrząśnij się. Pojdź do 10, chodź. No dobra, wyłączę, chodź tutaj, bo se pójdę. No, o ja, wiewiórka, no co ty gadasz? O Boże. Zbliżam się właśnie do ciebie, pokaż wiewiórkę. Pokażemy całemu światu, jak wygląda wiewiórka. Połowa ludzi nie wie nawet, gdzie jest.
Nie wiem, tutaj było.
O, to świnia wredna.
No to szmata.